Tu chodzi o to, o ten well-being, wracając do tego well-beingu. To nie chodzi o te śniadania. To nie chodzi o to, że damy kolory wszędzie, że damy te beanbagi, że nie będzie biurek. To nie o to chodzi, bo tak naprawdę well-being jest wielowarstwowy. A wiesz, ile jest tych warstw?
Naście. <laughs>
Naście. Jest pewnie naście, ale wiesz co? Popatrzyliśmy to sobie w ta, z pryzmatu tego, żeby to uprościć. Jest sześć poziomów well-beingu, które my, jako osoby pracujące, możemy sobie sami odpowiedzieć na pytanie, w takim razie jak mój well-being wygląda, oraz e, korporacje, biorąc tych sześć poziomów, również mogą sobie odpowiedzieć na pytanie, czy nasi pracownicy czują się tak, jak powinni?
Mhm.
E, możemy przeprowadzić ankietę.
Mhm.
Mogą ankietę przeprowadzać sami, z wami, z nami, więc oczywiście robimy na ten temat wiele rzeczy.
Jasne, ale mają już jakby taką mapę drogową tego, o co w ogóle spytać i jak to sobie skompartmentalizować na mniejsze części.
Tak. Tak. Dokładnie.
Mhm.
Więc wiesz, co jest pierwszą wielowarstwą? Autentyczność.